Celem nauki nie jest otwieranie drzwi nieskończonej mądrości, lecz położenie kresu błędom. To hasło tegorocznej uroczystości wręczenia stypendium burmistrza Sędziszowa Małopolskiego za wyniki w nauce i wybitne osiągnięcia naukowe, sportowe i artystyczne. Nauka się opłaca. W czwartek, 9 lipca w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim władze gminy uhonorowały 60 młodych i utalentowanych ludzi. Gospodarz uroczystości wyraził zadowolenie, że może nagradzać finansowo uczniów za trud nauki w roku szkolnym, za wszystkie osiągnięcia promujące miasto i gminę Sędziszów Małopolski. Dodał, że podziękowania należą się również rodzicom, którzy szczególnie w ostatnim semestrze dużo pomagali swoim dzieciom w zdalnej nauce.
Po raz piąty spotykamy się, po raz piąty przyznawane są stypendia burmistrza Sędziszowa Małopolskiego dla uczniów, którzy osiągają szczególne wyniki. Jest tych kategorii, mamy 5, w których przyznajemy te stypendia. Pozwolicie Państwo, że przypomnę. Stypendium za wybitne osiągnięcia w dziedzinie nauki przyznaje się uczniom, którzy spełniają łącznie następujące warunki, bo to jest bardzo ważne, żeby wszyscy też wiedzieli. Są laureatami wojewódzkich konkursów i olimpiad przedmiotowych lub finalistami ogólnopolskich konkursów olimpiad przedmiotowych lub interdyscyplinarnych organizowanych lub współorganizowanych przez Podkarpackie Kuratorium Oświaty. Uzyskali na koniec roku szkolnego średnią ocen 4,75 lub więcej. Posiadają co najmniej ocenę bardzo dobrą z zachowania. To jest pierwsze kryterium, to takie najważniejsze. Drugie kryterium, według którego przyznajemy te stypendia, to są stypendia, nagrody finansowe za wybitne wyniki w nauce. Przyznaje się uczniom, którzy spełniają łącznie następujące warunki. Uzyskali na koniec roku szkolnego średnią ocen 5,5 lub więcej. Posiadają wzorową ocenę z zachowania. Kolejne kryterium to stypendium za wybitne osiągnięcia sportowe. Przyznaje się uczniom, którzy spełniają łącznie następujące warunki. W konkurencjach indywidualnych lub zespołowych zdobyli pierwsze, drugie lub trzecie miejsce w zawodach sportowych na szczeblu wojewódzkim lub zostali powołani do co najmniej wojewódzkiej kadry młodzieżowej w swojej dziedzinie sportu. Posiadają co najmniej bardzo dobrą ocenę z zachowania. Kolejne stypendium jest za wybitne osiągnięcia artystyczne i przyznaje się je uczniom, którzy spełniają również łącznie następujące warunki. Są laureatami konkursów, przeglądów, festiwali o zasięgu co najmniej wojewódzkim. Posiadają co najmniej bardzo dobrą ocenę z zachowania.
I stypendium ostatnie, stypendium za znaczące osiągnięcia można przyznać uczniom, którzy mają inne znaczące osiągnięcia promujące gminę Sędziszów Małopolski oraz posiadają co najmniej ocenę bardzo dobrą z zachowania. Bardzo wygórowane kryteria.
Stypendystom towarzyszyli rodzice, radni z Komisji Oświaty i Kultury oraz wicestarosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego Bernadeta Frysztak, która pogratulowała gminnego programu stypendialnego.
Nie możemy sobie zaplanować własnego życia, nie możemy jako rodzice zaplanować kariery naukowej naszych dzieci. Najważniejsze jest to, aby robiły to, co najbardziej lubią, czym się interesują, czym się pasjonują. Chcę podziękować wszystkim tutaj młodzieży, wszystkim uczennicom, uczniom za to, że zdobywają tajniki wiedzy w podstawie programowej, ale również i w zajęciach dodatkowych, w tym zajęciach rozszerzonych, ale także, że mówią o tych swoich zainteresowaniach, o pasjach rówieśnikom, rodzicom, że dzielą się również z naszym środowiskiem tutaj swoimi osiągnięciami, swoimi zainteresowaniami, biorąc udział w muzykalach, konkursach. To naprawdę bardzo ważne, bo to jest też wychowawcze, to świadczy o tym, że państwa domy naprawdę dużą wagę przywiązują do tego wysiłku intelektualnego uczniów, ale również i do wychowania. Do tego, aby dzieci bardzo zdrowo spędzały czas, aby młodzież mogła realizować to, co potrafi najlepiej, czym się interesuje.
Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego zaznaczył, że w tym roku jest najwięcej stypendystów.
Rozpoczynaliśmy w roku 2016, wręczając pierwsze stypendia. Uchwała Rady Miejskiej została przyjęta w 2015 na mój wniosek i wtedy przyznaliśmy 44 stypendia. W roku 2017 również ta sama liczba stypendystów. W roku 2018 już jest trochę więcej, znaczy znacznie więcej, bo więcej o 10, czyli 54 stypendia przyznane na kwotę 30 tysięcy złotych. Rok temu, czyli w 2019 roku przyznaliśmy trochę z kolei mniej, 49 stypendiów, również na kwotę łączną 30 tysięcy złotych. A w roku obecnym, drodzy Państwo, drogie uczennice, drodzy uczniowie, przyznano aż 60 stypendiów.
Stypendyści odebrali nagrody w gotówce. Z budżetu gminy na realizację gminnego programu stypendialnego w tym roku przeznaczono 34 400 zł. Cała uroczystość rozdania stypendiów dostępna jest na naszym kanale YouTube.